Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii G T A S A D Y O M, Misje Projektantów. Dzisiaj rozegramy sobie misję od pana Pawexona pod tytułem Nowy Porządek. Pawexon pojawił się w mojej serii Misje Projektantów ostatnio, uwaga, w dwudziestym dziewiątym odcinku, a to było siedem miesięcy temu. Oczywiście Pawexon zasłynął, e, od, z tego, że otworzył moją drugą serię Historii Projektantów, G T A Pokłosie Nienawiści, gdzie wcieliśmy się w Richarda Thompsona i ostatnio dwa miesiące temu skończyliśmy sobie jego króciutki storyline o podróżach w czasie. E, dzisiaj rozegramy sobie, jak mówiłem, Nowy Porządek i ona rozegra się, jej początek przynajmniej w tym miejscu, z tego co się tutaj orientuję. Nie przedłużając dłużej, zobaczmy, jak ona się ta misja prezentuje. Do roboty. Odpalajmy ją. Nowy Porządek. Autorstwa Pawexon. I wtedy wiesz, biorę tego balasa i mówię mu, że na naszym terenie okradać ludzi i to jeszcze bezbronnych nie można. To teren gangu Bandits. Uformował się on niedługo po śmierci Tenpennego. Jesteś jednym z jego członków, na dosyć wysokim stanowisku. Gangiem dowodzi niejaki profesor. Okej. Kolejny obchód zrobiony. Spokojny wieczór dzisiaj. Ta, oby tak samo spokojnie się zakończył. A ja już myślałem, że się coś skraszowało, ale na szczęście jest ok, albo i nie. Nadciąga zagrożenie. To raczej nie są nasi kumple, skoro jesteśmy w takiej profesji. Szybko, wychodzić i do walki! Kurwa, kryć się i strzelać! No i zaczynamy w takim razie. Eee, czego tu zacząć? Dobra, wywalać mi stąd, bo mi przeszkadzacie. Jedziemy. Jacyś antyterroryści i F B I chyba nas napadło. No dobra, tu widzę jakąś kamizelkę, to sobie z niej skorzystam. I na razie chyba będę przy tym koleżce się tutaj trzymał. Tak może być najlepiej. Niech ja się cofnę. Dobra. A ty chcesz przejść, no to ja ci nie bronię. Więcej ich napiera! Są na dachu. O co tu chodzi? Nic nie zrobiliśmy. Dlaczego nas szturmują? Nie wiem, stary, ale nie możemy ich dopuścić do siedziby. Snajperzy po drugiej stronie ulicy! Bierz ten karabin i spróbuj ich ustrzelić. Okej, karabinek. Snabij snajperów i wszystkich z oddziału SWAT. No to może najpierw ich zlikwiduję. Powiedzmy, że to jest bardzo duże zagrożenie i lepiej tak to zrobić. Dobra, ustrzeleni. Chyba piękne dwie główki weszły nawet. Tu mam zdrowie, więc na wszelki wypadek, jeżeli będzie ze mną źle, to jak najbardziej tutaj jego użyję. I mam wrażenie, że chyba zastrzeliłem właśnie jednego ze swoich członków. No, ale tak się zdarza. A tym bardziej tak się zdarza, jeżeli włazić pod celownik. Dobra, lecimy w takim razie.
E, jeszcze tutaj z tymi gośćmi. E, tutaj jeden ten koleżka został, ale coś się chyba zbagowało. Zebrałem już to zdrowie, więc muszę być tym bardziej teraz ostrożny, bo mnie nic nie uratuje, jak mi zajdzie to życie. Dobra, e, niech ja sobie teraz podejdę tu. Tam czwórka bardzo się przyda. Okej. I okej. Yy, kogo tutaj zastrzelić? Niech ja się tu rozejrzę. Dobra, na początek poleci ten koleżka, super. I jeszcze poleci ten gościu. Tylko czy go trafię? Niby trafiam, ale tak nie do końca chyba. Dobra, tu jeszcze jest jeden gościu. Dawaj, podejdź do niego. Okej. I dawaj tę czwórkę, bo ona mi się przyda. Tylko ta palma mi blokuje coś. I pora wykończyć jeszcze tamtego. O, jeszcze tutaj coś było. Uuu, granaty tutaj były. Szkoda, że ich nie użyłem, bo rzeczywiście to byłaby dobra sytuacja. No cóż, mój błąd, ale nie zauważyłem. Chociaż akurat na niego będzie to dobre, bo czemu nie? Doleci co do niego, co nie? Dobra, może tak zadziała. No, powiedzmy, że zadziałało. Cholera, straciliśmy kilku naszych. Nie jest dobrze. Nie zaatakowaliby nas bez powodu. Musimy iść do profesora. No więc tak jak mówiłem, nie, zaatak- nie zaatakowaliby nas bez powodu. No nie do końca. Ostatnie wybory wygrała pewna partia. Nazywają się oni Nowym Porządkiem. Wprowadzili nakaz, żeby likwidować wszelkie gangi, jak i wszelkie organizacje. Chcą mieć wszystko pod kontrolą. Nie pozwalają na podział społeczeństwa. Jak za komuny, ale do cholery, dlaczego wprowadzają to w San Andreas? Nikt tego nie wie. Ponoć same wybory były sfałszowane. Wszystkie głosy, całe wyniki. Tylko po to, aby nowy porządek zwyciężył. Ta, i teraz wprowadzają taki porządek, że całe San Andreas stanie się komunistyczne. W zasadzie to jest sposób, jak temu zaradzić, ale potrzebujemy się dozbroić. Pojedziecie do Bogoty, naszego człowieka od broni. Dobra, czas coś zrobić w tym mieście. Gdzie on ma siedzibę? Tu nieopodal, w centrum. Pomyślałbyś? Kontrolę nad wszystkim? Zero organizacji, zero grup społecznych. Dla mnie to chore. Cofamy się w czasie, stary. Udaj się do Commerce. Dobra, widzę, że tutaj się spory ruch uliczny zrobił całkiem. No i pora się udać. Och, w krótką podróż sam nie wiem, bo Commerce to jest chyba śródmieście, a to za daleko to chyba nie jest. Może się już przejadę. Co mi tam w sumie szkodzi. Dobra, no to zasuwałem przez ten parking, rzeczywiście jest to blisko, tylko żebym tutaj coś nie przyłożył. Jak zawsze na początek.
Dobra, jest na razie dobrze. E, a wiecie co, może lepiej nie będę ryzykował. Tak miałem tutaj wyskoczyć, ale obawiam się, żeby się skończyło to dla mnie fatalnie, szczerze mówiąc. Przynajmniej dla mojej bryki. Jesteśmy na miejscu. Porozmawiaj z Bogotą. Dobra, wysiadamy w takim razie. Witam cię, towarzyszu. Czołem, Bogota! Masz ten sprzęt dla nas? Ta, profesor do mnie dzwonił. Jak się trzymacie po szturmie? Jest dobrze, kazał nam się dozbroić. Planuje coś na teraźniejszy rząd. Na nowy porządek? Oj, będzie ciężko. No ale on zawsze coś wymyśli. E, chłopaki, mamy towarzystwo. Grove Street Families. No chodźcie tu, zielone gówna. Dobra. Uważaj, Konrad, cholera, czemu nie wzięliśmy kałachu ze sobą? Osłaniaj Bogotę przed gangsterami. Dobra. A to jest w sumie dobra pozycja, tylko z tego co pamiętam, to właśnie te skrzynki nie są takie do końca e, dobre pod ochronę, bo mogą zostać zniszczone, ale na razie trzymają się dobrze i to najważniejsze. Ale przecież ja jeszcze mam taki sprzęcior. Teraz się to przyda. Kuźwa, co ja zrobiłem, ja nie mogę. Ale żyjemy, to jest najważniejsze. Dobra, zarąbiście. I chyba zginiesz, co nie, od tego wybuchu? No widzę, że jeszcze nie. Spakowane, bierzcie furgon. A nawet nie trzeba było ich wszystkich zabić jednak, dobra. Czyli będzie drive-by prawdopodobnie. Wsiąść do furgonetki, ale najpierw tego idiotę to muszę zlikwidować. Dobra. Dawaj kamizelkę kuloodporną i wsiadamy. Towarzysze też wsiadają, co nie? Zobaczmy. Mamy pościg? Chyba nie, spadajmy stąd. Nie, wiecie co, tak się rozglądam, co oni robią w ogóle. Nie powinniśmy może współpracować z grą? No co ty, ani profesor, ani C J i Sweet się na to nie zgodzą. Ale trzeba walczyć o wspólne dobro. Kto wie, czy nam z wojskiem nie wjadą. Może masz rację. Ech, to nie, ma, nie na moją głowę. Jedź do magazynu. Eee, ci moi ludzie to się zbagowali totalnie. Na to wychodzi. Dobra, no to jedziemy i wiecie co, chyba pyknę pierwsze cięcie, bo to może e, chwilę zająć. A zatem widzimy się za chwileczkę. A bo w sumie widzę, że tutaj na serio są takie bliskie odległości. Spodziewałem się, że może gdzieś to w dokach będzie, muszę wam powiedzieć, na serio. Ale okazuje się, że rzeczywiście to jest już tutaj, dokładnie. No dobra, to wjeżdżamy do, bagara, do garażu. Jakieś graffiti tu jest napisane, narysowane. Dobra, stary, widzimy się jutro. Tak, u profesora. Siemano.
Misja wykonana, szacunek plus. Dobra, w porządku. A zatem lecimy sobie do standardowej rzeczy. A zatem na początku czas tutaj na plusy. Po pierwsze, mi się osobiście podobał pomysł na tą misję. Może niby są to gangi w Los Santos, ale dostaliśmy jakiś nowy, wymyślony gang. Jakiś oryginalny, ale najbardziej mi się podoba ten wątek właśnie z prawdopodobnie nielegalnym dojściem do władzy pewnej partii, która właśnie chce no po prostu zlikwidować wszystkie gangi, chce zaprowadzić swój nowy komunistyczny porządek. To mi się naprawdę podobało, to stwarza fajne możliwości. I również dobrym pomysłem było właśnie umiejscowienie nas jako gracza, jako w tej stronie, która będzie miała pod górkę po prostu. To też było jak najbardziej pozytywne. Kolejna sprawa. Misja ma w sobie fajny klimat, taki nocny. Nie wiem, czy pogoda była jakaś tutaj wyjątkowo zmieniana, ale ten klimacik mi się tutaj podobał. Misja ma również sobie fajną podbudowę, która tak naprawdę ma, została podzielona na dwie części. Pierwsza część, ona jest krótka, konkretna i bardzo efektowna, ponieważ właśnie ci żołnierze nas atakują, SWAT, ale druga część bardziej wprowadza nas w fabułę, jest tam więcej dyskusji, każda tam postać wnosi coś od siebie. Ale to wszystko składa się w jedną całość, ja to liczę i podbudowa misję ma. Tutaj nie ma dla mnie żadnych wątpliwości. Jeżeli chodzi o pisownię dialogów, dla mnie ona stoi na całkiem zadowalającym poziomie, jedynie takie dwie drobnostki mi nie pasowały. Ten wielokropek bardziej bym przeniósł po prostu na koniec zdania, a nie po prostu, że zostawiać zdanie bez kropki i nagle ten wielokropek się pojawia. Wielokropki bardziej na końcu zdania i w następnej przykładowo cutscence rozpocząć już następne zdanie, tak jakby po prostu. I tam w jednym zdaniu, w jednej cutscence nie było na końcu kropki, ale to są małe drobnostki, już nie zaliczę tego do minusów. Ogólnie te dialogi trzymają dobry według mnie całkiem poziom. I wspominałem w sumie już o tym jeszcze trochę wcześniej, ale jeszcze nieco dopowiem od siebie o tych postaciach, które według mnie były ciekawe, oryginalne i każda z nich tak naprawdę jakąś cegiełkę dokłada do dzisiejszego odcinka. Mam tu na myśli oczywiście Michaela, Bogotę tego całego profesora i Konrada, jeśli się tutaj nie mylę. To mi się podoba, naprawdę. To było ciekawe. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o strzelaninę, na pewno ilość wrogów jest imponująca. Również należy zwrócić na to uwagę, że czas tej misji nie był wcale aż tak długi, a sporo było tutaj do postrzelania. Jakość tej strzelaniny, oprócz takiej jednej drobnostki, o której powiem później, tak naprawdę większość mi tutaj podeszła, ona stoi według mnie na solidnym poziomie. Rozmieszczenie było w miarę ciekawe, tam trochę się może bagowało, ale było całkiem nieźle według mnie. Modyfikacja życia była, różnorodne wyposażenie wrogów było i wiele głów było wyłączonych. Strzelanina naprawdę trwała spory ilość czasu i to mi się tutaj jak najbardziej podobało. Kolejna sprawa, która mi się tutaj podoba, to całkiem fajnie dobrane miejscówki, muszę przyznać, nawet jeżeli chodzi o Los Santos. No to miejsce, ta dzielnica aż tak często się nie przewija, jakieś takie magazyny. Odległości również były fajnie dobrane, bo nie były zbyt długie. Podobało mi się to generalnie, to również autor fajnie według mnie tutaj jak najbardziej przemyślał.
Plus kolejne za umieszczenie tych pick-upów. E, apteczki, zdrowie, które całkiem nieźle współgrają. I no oczywiście te granaty, jakieś kałachy, jakieś karabinki. To też był dobry pomysł, właśnie fajnie, że autor na tym popracował. No i trochę tych dialogów, cutscenek, przerywników się też również tutaj przewinęło w ciągu całej misji. Każda postać tam wnosiła w odpowiednim momencie coś od siebie. I w sumie jeżeli chodzi o wszystkie pozytywy tej misji, to już jest dla mnie tyle. Przejdźmy sobie teraz do negatywów. No niestety, ale ja muszę osobiście przyznać, że autor dzisiaj poległ na bardzo dużej ilości szczegółów. I szczerze mówiąc, no kilka z tych szczegółów jest naprawdę poważnych, ale zacznijmy tutaj na początek y, od takiej jednej sprawy. Jedna cutscenka, która pokazuje nam właśnie, jak y, wóz F B I no po prostu przybywa na to pole bitwy, że tak to ujmę, ale y, ten pojazd jest kierowany przez żołnierza SWAT, a żołnierz SWAT to jest bardziej przyporządkowany do swojego pojazdu, a tutaj powinien być raczej federalny przyporządkowany do swojego pojazdu, więc rozwiązanie tego problemu jest takie, że z tej strony powinni atakować żołnierze F B I, albo po prostu zamienić ten wóz federalnych na wóz żołnierzy SWAT po prostu. Kolejna sprawa, nie ma po prostu pasażerów w ogóle w tym pojeździe i to sprawia, że tak naprawdę no, ci żołnierze później pojawiają się trochę znikąd. Skoro oni nie zostali wcześniej przywiezieni na to miejsce, no to ja to tak szczerze mówiąc odbieram i ten problem pojawia się również później, ale o tym jeszcze za chwilę. Teraz przejdźmy akurat sobie do takiej małej drobnostki. Jest taka scenka właśnie, gdzie Michael chyba bodajże każe wychodzić niektórym członkom swoim, y, swojego gangu do walki. No i właśnie jeden z tych członków gangu się zatrzymuje w tym miejscu, jest taka twarz jego pokazywana chyba. No i dla mnie to tak trochę nijako wygląda. Można było dodać do niego jakąś animację ciekawą, albo po prostu on powinien zniknąć z tej kamery, bo dla mnie to trochę tak nijako wyglądało, ale to jest mała drobnostka. Przejdźmy do innych spraw. Tutaj jeszcze akurat będę miał dwie drobnostki. Pierwsza sprawa, niepotrzebny jest ruch pieszych jednak w czasie tej strzelaniny, szczerze mówiąc. No ci piesi nic tak naprawdę nie robią, jedynie wchodzą nam niepotrzebnie pod celownik. I wolałbym, aby po prostu ich tutaj nie było, ponieważ no cywile zawsze się trzymają z dala od walki według mnie. E, przynajmniej w tym przypadku. E, kolejna sprawa jest następująca. Chodzi mi tutaj o, no w sumie jakość chyba strzelaniny. Pochwaliłem, że tutaj jest bardzo solidnie, ale jedna jest sprawa. Według mnie no ci przeciwnicy mają trochę za małą skuteczność. Jak ja sobie to testowałem drugi raz, to szczerze mówiąc oni tak naprawdę nic nie trafiają. Na odcinku było może trochę tak widoczne, że no troszkę problemów mogłem mieć, te pick-upy fajnie się tutaj uzupełniały, ale trochę jeszcze więcej myślenia wprowadzić do tych strzelanin, no ponieważ no jeżeli sobie przetestujecie tą misję, to tak naprawdę ci przeciwnicy niewiele nam robią.
I według mnie tak to nie powinno być, tym bardziej, że jest to policja, która tak naprawdę no, ma jakieś zajęcia ze strzelectwa, że tak to ujmę, więc oni powinni coś umieć po prostu trafiać według mnie. Kolejna sprawa jest taka, nie jestem pewien, czy to widzieliście na odcinku, ja to chyba wykryłem dużo bardziej przy drugiej próbie, no jednak kilku tych towarzyszy naszych pojawia się tutaj znikąd. Oni pojawiają się w późniejszym etapie tej strzelaniny, no ale nagle się tutaj chyba dwóch zjawia na tym chodniku. To nie powinno tak wyglądać. Oni powinni bardziej wybiegać po prostu z jakiegoś mieszkania, z jakichś drzwi, a jeżeli to po prostu by nie wyszło, może się zawsze coś zbagować, to po prostu odpalić cutscenkę i odpowiednio to zmodyfikować, bo takie coś po prostu pojawianie się, no według mnie nie jest po prostu najlepsze. Kolejna taka akurat drobnostka. E, wprowadzenie właśnie było wątku z tymi snajperami, okej, tylko po prostu zabrakło mi przy nich jakichś ciekawych animacji, w których, e, za pomocą których oni po prostu celują w to pole bitwy. No bo my ich zabijamy, tak strzelamy w te bańki, oni tak wyglądają w chwili, gdy właśnie ich atakujemy, jakby w ogóle nie chcieli włączyć się do walki, więc jakaś ciekawa animacja, jak celują z tych snajperek właśnie do naszych ludzi. To by myślę, że fajnie wyglądało. Tutaj teraz niestety przechodzimy do poważnego błędu tej misji. E, niestety ten Konrad po prostu w czasie tej strzelaniny może zginąć i tak się stało również na tym odcinku. A jeżeli on zginie już w tym momencie, to te dialogi i późniejsza misja nie ma trochę sensu, szczerze mówiąc. Więc powinno być po prostu proste polecenie must survive. On po prostu musi przeżyć ten moment, zanim przejdziemy do następnego, bo przez to po prostu misja traci trochę sensu. To jest niestety dla mnie poważny błąd. Tuż przed tym jak no, przechodzimy do tych cutscenek, drugiej sekcji wprowadzającej, że tak to ujmę, to po prostu można zauważyć, że nagle takie ciała znikają. My się przenosimy do następnej cutscenki, ale nagle znikają jeszcze ciała wrogów. Za szybko odrobinkę, trzeba byłoby ich ukryć po prostu w czasie cutscenki najlepiej, albo tuż po prostu po niej, ale jeszcze nie teraz. To jest akurat mała drobnostka. Teraz przechodzimy sobie do momentu już po tej drugiej sekcji wprowadzającej, że właśnie tak to jeszcze raz ujmę. E, tutaj mam takie dwa błędy. E, zdublowana postać Konrada tak naprawdę. No, leży martwy Konrad i Konrad po prostu przy tym admiralu. W ogóle tak nie powinno to być, a jeżeli on przeżyje tą strzelaninę, to tak się składa, że będą po prostu, no jeden będzie stał tutaj z P M-ką, a drugi będzie stał przy tym samochodzie. Kolejna sprawa, ruch uliczny według mnie i ten ruch pieszych nie współgra w ogóle z tymi właściwie niepoukrywanymi aktorami jeszcze z poprzedniej strzelaniny. No, aktor ukrył chyba wszystkich policjantów i część chyba tych naszych gangosów, ale część nadal leżała martwa na ulicy i to w ogóle nie współgra według mnie z ruchem ulicznym, jak mówię, ponieważ no No z ruchem pieszych, no widać, że tutaj spacerował chyba na odcinku jeden policjant <laughs> nawet i te wszystkie ciała sobie tu leżą po tej wcześniejszej akcji. No dla mnie coś tu jest po prostu nie tak. W sumie tak nawet wpadłem na taki jeden pomysł, że być może nawet ruch uliczny w ogóle nie był potrzebny w tej misji. Można było postawić samych takich ręcznych aktorów i takich sam i jakieś ręcznie ustawić samochody. Była pora nocna, ruch uliczny był zmniejszony tak naprawdę o tej porze. Myślę, że dało się tutaj coś wykombinować, ale to jest bardziej taka dodatkowa sprawa i wszystko byłoby mimo wszystko, właśnie mimo wszystko byłoby wszystko właśnie w porządku, jeżeli no byliby po prostu poukrywani wszyscy, żeby to wszystko jakoś współgrało ze sobą. Kolejny bardziej szczegółowy błąd, poważniejszy. Dojeżdżamy do tego punktu kontrolnego, Konrad zostaje ukryty w samochodzie i pojawia się nagle tutaj. I jeszcze on ma ustawione follow player, że z powrotem wsiada do tego pojazdu naszego tak naprawdę. No to jest w ogóle źle skonstruowany moment. Kiedy dojeżdżamy do tego punktu kontrolnego, już można było odpalić cutscenkę, przeteleportować właśnie na czas tej cutscenki postać naszego gracza, postać naszego towarzysza i tak można było prosto rozwiązać ten generalnie moment. Kolejny drugi błąd w tym miejscu, no to o czym wspominałem wcześniej, znowu cutscenka ukazuje, że nadchodzą, nadchodzi zagrożenie, a konkretnie gang Grove Street Families, ale oprócz kierowców pasażerowie, ponieważ no później przy tych samochodach nagle się zjawili strzelcy, którzy powinni być pasażerami. I to podsumowując, tak naprawdę oni pojawiają się trochę według mnie znikąd. I ostatnia taka drobnostka tej misji, według mnie postać Bogoty tuż po tej strzelaninie została za szybko ukryta. On mówi nam właśnie, że chyba towar jest w środku, że możemy ruszać. No i po prostu on nie powinien jeszcze zostać ukryty, on tak szybko by nie wszedł generalnie w to miejsce. Tutaj również jakiś drzwiczek, jakiś drzwi nie widziałem. Mógł to zostać albo zaprogramować, że idzie sobie po prostu w jakieś miejsce. Udaje się w bezpieczne miejsce, my wsiadamy do furgonetki i się ze sobą rozstajemy. I w sumie jeżeli chodzi o moje wszystkie argumenty tej misji, to już jest dla mnie wszystko. Nadszedł teraz czas na końcowe słowa. Co ja tutaj mogę powiedzieć? No muszę przyznać, że misja no ma w sobie sporo plusów, ale ma w sobie bardzo wiele minusów. No i niestety autor totalnie, jak mówię, poległ na szczegółach. Wiele z tych błędów jest poważnych, niektóre to są tak naprawdę błędy podstawowe. Autor musi się skupić dużo bardziej na dokładności, tego zdecydowanie tutaj zabrakło i po prostu ze względu na to ja nie jestem w stanie w ogóle wystawić wyższej oceny. To są bardzo poważne błędy, ale pomysł misji jest ciekawy, akcja misji jest, jest potencjał, naprawdę jest potencjał, ale trzeba skupić się dużo bardziej na dokładności. Nie wiem, z czego to tak naprawdę wynika. Może autor miał za długą przerwę od robienia misji w DYOM, kto to wie tak naprawdę, ale mam nadzieję, że po prostu wyciągnie wnioski i na przyszłość będzie lepiej. Spokojnie, jest tutaj potencjał, by stworzyć jeszcze lepszą misję. Dzisiaj ode mnie będą tylko trzy gwiazdki. Misja oczywiście pozytywna, jak mówię, ale trzeba się dużo bardziej skupić na dokładności. Dzięki za uwagę, to wszystko ode mnie. Piszcie śmiało, co sądzicie o misji Pawexona. Dla mnie pomimo tych błędów misja była jak najbardziej ciekawa.
I tyle. Będę oczekiwał na następne części, tak naprawdę, jeżeli autor zdecyduje się kontynuować tą historyjkę. A zatem to tyle. Trzymajcie się, moi drodzy. Do następnego odcinka. Hejka!